Ten podcast może dalej istnieć i się rozwijać dzięki Państwa wsparciu w serwisie patronite kropka p l. Edukacja. Geoedukacja. Krajobraz Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej. Z Wyżyną Krakowsko-Częstochowską warto sobie kojarzyć biały kolor, bo będzie to kolor skał, które występują na zdecydowanej większości tego obszaru. Mowa tutaj o skałach wapiennych, które kiedyś powstawały na dnie głębokich mórz. W tego rodzaju skałach woda, w której będzie znajdować się dwutlenek węgla, będzie prowadzić do powstawania procesów krasowienia, czyli rozpuszczania tych skał. W ich efekcie powstanie bardzo charakterystyczna rzeźba krasowa, której nie sposób pomylić z żadną inną. To, co chyba w największym stopniu większość z nas kojarzy, to będzie coś, co akurat jest ukryte pod ziemią, a mianowicie jaskinie. To właśnie w nich, w wyniku osadzania się tego, co wcześniej rozpuściło się, powstają stalaktyty, a więc nacieki skalne rosnące od góry, stalagmity, a więc te nacieki, które rosną od dołu, a jeżeli stalaktyt połączy się ze stalagmitem, wtedy mówimy o stalagnatach. Wśród form rzeźby krasowej, które możemy zaobserwować na powierzchni, warto zwrócić uwagę na głębokie doliny o płaskich dnach, ale za to stromych zboczach oraz na ostańce krasowe, czyli fragmenty skał, które nie uległy zniszczeniu. A więc, mówiąc nieco inaczej, wystają ponad otaczający je teren. Chyba najbardziej znanym przykładem takiego ostańca krasowego jest maczuga Herkulesa w Ojcowskim Parku Narodowym. Woda, która dostała się pod ziemię i płynie pod jej powierzchnią korytarzami i jaskiniami, w pewnym miejscu wydostaje się na powierzchnię i daje początek rzekom. Takie miejsce, gdzie woda podziemna wypływa na powierzchnię, nazywane jest źródłem, a w tym konkretnym przypadku, kiedy to źródło związane jest z procesami krasowymi, mówimy o wywierzysku.
To właśnie tego typu źródła dają początek wielu rzekom, które wypływają z regionu Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej. Wśród nich warto pamiętać o Warcie, która jest jedną z najdłuższych rzek w naszym kraju. Rzeźba krasowa jest bardzo ciekawa ze względu na turystykę. Licznie wystające skały są nie tylko malownicze, ale umożliwiają także turystykę wspinaczkową. Z elementów kulturowych, które warto kojarzyć z tym regionem, z pewnością należy wymienić szlak Orlich Gniazd, czyli pozostałości po średniowiecznych zamkach, które kiedyś strzegły granicy Królestwa Polskiego. Do dziś zachowane są w bardzo różnym stanie, ale do najbardziej znanych należy z pewnością zaliczyć zamek Ogrodzieniec, zamek w Bobolicach czy zamek Pieskowa Skała na terenie Ojcowskiego Parku Narodowego.